Witam Was, kochani, bardzo serdecznie na moim kanale w kolejnym filmie. Jeżeli jesteście tutaj po raz pierwszy, bardzo serdecznie zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. Klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Dziewczęta, na początek muszę powiedzieć, że Anka, wiecie, która Anka, yy, jutro już się przeprowadza do swojego mieszkania, czyli wygrała. Woo! Brawo dla niej! Także jestem bardzo dumna. A teraz zapraszam Was na nasz babski film, czyli stylizację. No i powiem Wam tak, dziewczyny, końcówka będzie fajna, yy, ponieważ yy, tę stylizację nagrywałam przez dwa dni, tak jakby, bo a coś tam mi wyskoczyło, to trochę nagrałam, to później na drugi dzień reszta stylizacji. stylizacji. Zacznę od tego, co mam na sobie, więc nowością jest spódnica, którą ostatnio Wam pokazywałam z worów. Czyli jak widzicie, jak zdążę coś pokazać, to zdążę. Jest to taka kreskówkowa, disneyowa opcja, bo któż nie lubi myszki Miki? Aczkolwiek, słuchajcie, miałam inne swoje ulubione postaci z Disneya, natomiast gdzieś ta spódnica podoba mi się, bo jest taka w stylu troszeczkę Moschino. Zwłaszcza teraz, jak powstały takie torebki, opowiadałam Wam o nich, białe i rysunek taki ręcznie robiony. O, takie coś bym mogła namalować, bo domek, drzewko i chmurkę umiem. No i połączyłam sobie tę spódnicę z elegancką koszulą, którą uwielbiam. Jest to jedna z moich ulubionych koszul. Taka właśnie z dawnych lat. Mam ich mnóstwo, tych koszul. Można tak powiedzieć, że mnóstwo, no bo słuchajcie, ze trzydzieści białych koszul myślę, że mam. No może trochę przesadziłam. No nie wiem, nie, nie liczę, słuchajcie. Szczęśliwi ani czasu, ani takich rzeczy nie liczą. Także yy, nie jest mi to do niczego potrzebne, natomiast mam ich bardzo dużo. I to jest na początek mojego filmu taka propozycja. Tutaj jeszcze torebka z dawnych lat i dziewczyny, wzięłam sobie perły i też tam sobie tam dołożyłam tych pereł, bo na butach są perły, a chciałam się jeszcze więcej tych pereł. Dobra, lecimy dalej. Jeszcze coś miałam dla Was powiedzieć. Ważna informacja, więc tak, cztery osoby, cztery osoby, już nie będę mówiła, poprosiły mnie, no dziewczyny poprosiły mnie, żebym zrobiła wyprzedaże, ponieważ twierdzą, że takie na Vinted, wyprzedaże na zasadzie e, na przykład dwadzieścia złotych za sztukę, że tak nagram film e, i po prostu tutaj e, przed, pokażę dużo ciuchów i będziecie miały weekendowe takie zakupy. Ja się śmieję, że te dziewczyny zawsze się wzgrywają tak w czasie. Czy one się ze sobą zgadują? Czy wy dziewczyny ze sobą dyskutujecie na ten temat? Ja nie wiem, poza tym kanałem. Ja nie zawsze mam na to, na to czas, bo jest to naprawdę bardzo ciężki film do nagrania. Powiem dlaczego, bo muszę wszystkie te rzeczy wyjąć, zdjąć z szaf, z wieszaków, przygotować.
I później jeszcze powystawiać. To jest bardzo dużo pracy, bardzo dużo. I, ym, ale lubię gdzieś też takie, takie coś, że na przykład dwadzieścia złotych za sztukę, dziesięć złotych za sztukę, to jest takie fajne, to jest taka wyprzedaż, to, to jest prawdziwa wyprzedaż i, i prawdziwa taka ym, okazja. No i właśnie jedna z Was napisała do mnie, że ym, u niej w mieście nie ma lumpeksów, no choćby chciała, to znaczy jest jakiś tam, ale beznadziejny, że nie masz, nie, nie może tak znaleźć, a uwielbiam y, rzeczy y, ode mnie, że też regularnie kupuję y, na Vinted ode mnie ciuchy, no i też chciałaby takie wyprzedaże, żeby się tak obłowić. No i słuchajcie, nie wiem, być może w tę sobotę postaram się zrobić dla Was te wyprzedaże. Jeżeli ten film będzie zbyt długi taki, to wyprzedaże będą trwały sobota, niedziela. I na przykład ym, niektóre rzeczy, jak będą wystawione na, na Vinted, to po prostu ym, na przykład będzie jakaś tam wyższa cena, ale umawiałyśmy się, pokazałam w filmie, że dana rzecz będzie kosztowała dwadzieścia złotych, no to wtedy po prostu piszecie do mnie wiadomość. Jeżeli chcecie na przykład jedną rzecz kupić ode mnie, no to piszecie wiadomość: Pani Asiu, no to mi się podoba, bo wy jakby same nie możecie tej ceny obniżyć, a yy, też zaproponować zbyt niskiej Vinted nie dopuszcza czegoś takiego, poniżej jakiejś tam, wiecie, dozwolonej kwoty, więc to ja automatycznie muszę jakby tę cenę zmienić. Wystarczy tylko napisać wiadomość do mnie i wtedy ja cenę obniżam. Także dziewczyny, wstępnie umawiamy się na zakupowe mm, szaleństwo w sobotę. Myślę, że coś znajdę. Będą pewnie płaszcze, spódnice. Mam bardzo dużo spódnic też różnych, słuchajcie. Teraz takich też i miniówek, może jakieś dziewczyny będą potrzebowały na lato, coś, kurczę, mam tego pełno. Um, no i powiem tak, u mnie przede wszystkim rzeczy są i wyprane, i gotowe do noszenia. To też właśnie jedna z Was mi pisała, że są po prostu no super, że lepiej niż w lumpeksie. No dobra, dzięki dziewczyny. Dobra, lecimy dalej, bo to szkoda czasu. Ja dzisiaj jadę z Franiem na urodziny. Pierwszy raz y, zaprosił go kolega z przedszkola, znaczy wcześniej też go dzieci zapraszały, ale to chory, to coś tam, to nie chciał. E, A teraz jedziemy i impreza będzie w ogrodzie, aczkolwiek pogoda wisi, wszystko w powietrzu. Natomiast ja się już odpowiednio przygotowałam do aury. Biorę sobie taki zarąbisty płaszcz przeciwdeszczowy, więc wszystko będzie super. Dziewczyny, teraz tak, moja koszula w misie i, i właściwie była to piżama. Nie miałam dołu, co prawda, do niej, ale górę i ostatnio też Wam to prezentowałam, więc ją zwęziłam, bo była dosyć szeroka. Jest teraz dopasowana i sobie wybrałam takie bordowe z Zary spodnie z ekoskóry, które kupiłam oczywiście w second handzie i sobie tak to zestawiłam. A tak jakoś pod te misie, słuchajcie, pod te czerwone chciało mi się ten kolor tak wydobyć, właściwie to taki bordowy, wiśniowy odcień. Jest to teraz taka bardzo fajna koszula, która mi się niesamowicie, no podoba, słuchajcie, no i mówiłam, do spania niekoniecznie, bo nie lubię spać w takich materiałach. Bardziej preferuję bawełnę, jakieś takie miłe, frociane, polarowe yy, piżamki, natomiast jakieś poliestrowe zestawiki to nie. Także tak, tak u mnie to wygląda.
Teraz stylizacja dwuskładnikowa i to też wszystko przerabiałam. Może po kolei, dziewczyny, będzie krótki filmik.
Zobaczcie, kochani, jak... Zoba- jeszcze raz powiem. Zobaczcie, kochani, jak pasuje struktura żakietu i kolor do metki. Czyli dobieramy sobie żakiet do metki.
Więc no, dobrałam sobie żakiet tak naprawdę do metki. To jest żakiet Deniclair, który jeszcze, dziewczyny, muszę parownicą potraktować, ponieważ zrobił się tutaj kant i to bardzo brzydko wygląda. Przeniosłam sobie metkę stąd na rękaw, sobie naszyłam, bo tak mi się po prostu chciało. Jest to bardzo y, porządny żakiet, naprawdę mm, przyznam szczerze, że marka Deniclair dosyć takie eleganckie rzeczy robi i mm, nawet jak weszłam na stronę, te rzeczy są bardzo luksusowo drogie. Więc, no, ale jakość jest naprawdę pierwsza klasa. Miałam to wielkie szczęście, że znalazłam już nawet ostatnio kilka żakietów y, marki Deniclair w second handzie. To było przeogromne szczęście, bo właśnie otworzyłam na to głowę, tak jak na wiertarkę, że ona się często pojawia, na zepsute zamki, tak na żakiety od Deniclair. Zaczęło się od jednego czarnego, potem po kolei wszystkie znajdowałam jak grzyby po deszczu. Na takiej, dziewczyny, zasadzie. Więc ten jeden póki co zwęziłam, dopasowałam do siebie, nie wystawiam go na Vinted, będę go sobie nosiła, no. Także też chcę mieć luksusowy po prostu żakiet czasami na sobie. A co? I teraz do tego spodnie Escady, no to jest petarda. Myślałam, że po prostu zdechnę w sklepie z radości, jak zobaczyłam te spodnie. Zaświeciła mi się gdzieś metka. Są tak miłe w dotyku, to jest tak luksusowa bawełna, że naprawdę wierzcie mi. No i zaglądając do środka patrzę czterdzieści dwa. No nie jest to mój rozmiar, bawełna to jest dziewięćdziesiąt procent bawełny. E, Natomiast ja mam swój patent, tak, który sobie sama wymyśliłam, nigdzie nie ściągnęłam od nikogo, to jest wszystko z mojej głowy i z wyobraźni. Zwężam ubrania po wierzchu, jest to projekt Kobra, tak sobie to nazwałam, mam to wszystko udokumentowane na tym kanale, kiedy projekt Kobra pierwszy powstał, więc nawet jak ktoś coś gdzieś tam wymyśli, to ja mam tutaj całą dokumentację tego, że ja to kurczę wymyśliłam sobie. I dziewczyny, mamy tutaj metkę z tyłu taką, spodnie są naprawdę świetne, tutaj jest też y, jakiś tam znaczek. I naprawdę ja uwielbiam po wierzchu sobie zwężać. Nie dość, że sobie fajnie mogę wszystko e, ukształtować. Ten projekt Kobra jest genialny. Ja się tak paskudnie boję węży, że nagram dla Was właśnie film. Film o wężach. Ja to obiecuję e, już jakiś czas temu, ale to musi być po prostu odpowiednie przygotowanie do tego. To nie jest od tak sobie siadam, tylko głowę otwieram bardzo mocno, dosłownie, <laughs> czacha dymi i wtedy nagrywam.
Także dziewczyny, to jest y, moja taka kolejna propozycja i kolejna stylizacja tutaj dla Was. Jeżeli chodzi jeszcze o te spodnie, są tak super, że naprawdę, przyznam się szczerze, będę jeszcze do nich coś zestawiała innego, bo ostatnio Wam wspominałam taką rzecz, taką zasadę sobie wymyśliłam, że będę tylko zestawy miała, po jednym zestawie z daną rzeczą i koniec. Ale te spodnie, no kurczę, aż się proszą, żeby jeszcze coś z nimi wymyślić. Mają ogromny potencjał. One po prostu będą też pięknie wyglądały z bardzo ym, odcinającym butem, z bardzo mocnym takim y, kolorem, niekoniecznie czarnym, ale właśnie z jakimś fioletem. Ja je tak widzę i na przykład ym, no granat to wiadomo, tam pod tą metkę wszystko dobrałam, ale bordo jeszcze jakieś, coś takie, słuchajcie, w głowie już mi świta, że muszę przejść dalej, bo po prostu zaraz się rozmarzę. Kolejna też stylizacja dwuskładnikowa, znowu filmik krótki.
Dobra dziewczyny, dlaczego tutaj kwiatowa taka koszula? Zobaczcie, jakie ma piękne guziki. Mamy kwiatuszki, takie haftowania. To musimy wyciąć. No i tu są takie właśnie kwiatuszki.
No jak się trochę nauczyłam nagrywać, tak wiecie, <laughs> amatorsko, no to po prostu zaczęłam takie, takie wstawki dla Was tutaj wrzucać. I to jest taka koszula z dawnych lat, powiedzmy. Ja ją zwężałam troszeczkę, tak czy nie? Bo już nie pamiętam. <laughs> Was się pytam. Nie, tej nie zwężałam. A no właśnie. Zostawiłam w takiej formie, jaka, jaka jest. Ja ją kupiłam dla guzików, bo mnie bardzo te guziki przyciągnęły. I znalazłam sobie spodnie. Też mówiłam ostatnio o dżinsach, że jakoś tak dżinsy polubiłam. No więc znalazłam sobie dżinsy takie z dawnych lat. Wyprułam tylko tutaj metkę. Też je chyba pokazywałam. Są takie haftowane. Kolor taki specyficzny. Bałam się, że w nie nie wejdę, ale są na mnie dobre yy, i wygodne. Zrobię normalnie przysiad, także jest wszystko ok. I dobrałam je sobie do tych yy, właśnie kwiatów, do tej bluzki, do tej koszuli, bo u mnie to się wszystko tak, słuchajcie, przyciąga. Jak to się tak przyciąga, to ja wtedy mam po prostu turbo doładowanie w głowie, taką niesamowitą energię, jestem taka szczęśliwa i uwielbiam takie, takie właśnie tworzyć sobie swoje zestawy. Jestem w takim swoim baśniowym świecie, dziewczyny, do którego oczywiście Was zapraszam bardzo serdecznie, bo jest mi naprawdę wspaniale. Yy, I, i co jeszcze wam powiem ciekawego? A, wiem już co, elektrolity miałam wypić. Dobra. Lecimy dalej. Ostatnio też mówiłam o kurtce, że sobie taki projekt zrobiłam. Niech się najpierw wyświetli, może w międzyczasie będzie się wyświetlało, jak ona wyglądała yy, przed przeróbką. I słuchajcie dziewczyny, powiem tak szczerze jeszcze, jak to taki jeszcze niedorobiony krawiec, bo jestem takim jeszcze niedorobionym krawcem, powiedzmy, muszę y, zrobić poprawki, bo przecież jak kobieta bierze ślub na przykład, no to też są przymiarki. A ja działam tak na żyw-, żywiołowo bardzo i u mnie nie ma przymiarek. Ja po prostu mam ileś czasu, jakiś określony czas sobie wyznaczam na dane rzeczy, że przerobię, przeszyję i tak dalej i muszę się w tym czasie zmieścić. Nie ma przy-, przymierzania, jakichś takich rzeczy, ale później wychodzą jakieś tam kwiatki. No i kwiatki wyszły tutaj. <laughs> Nie tu, to to też, ale w postaci tego, że z tyłu jeszcze ja muszę sobie po prostu ten dziób Tak jakby dopasować do pleców, bo gdzieś tam mi trochę to odstercza. Jak przesunę to tak, bo to jest oversize'owa na mnie, to wtedy dziób nie sterczy, ale tu mi spada z ramion jakby. To jest kwestia dopracowania, muszę zwęzić, więc już to mówię od razu, bo ktoś napisze, o Jezus, jaki projekt beznadziejny, bo sterczy ci na plecach. Jakie to łatwe i przewidywalne, jak to można komuś tak dolnąć taki komentarz. No słuchajcie, więc ja od razu mówię, że przymiarka, przymiarki nie było i <laughs> będzie to e, poprawione. Pokażę może, jak, jak to poprawię. No i teraz tak, dlaczego to się tak też porobiło? Bo wyciąć coś i wiecie, jeszcze to popodszywałam w środku, e, tę podszewkę, to nie było takie wcale proste. Całą kurtkę oblecieć, bo jak się wytnie, wiszą bebechy. Tak naprawdę cała ta podszewka yy, no psuje wtedy wszystko. Trzeba to się naprawdę na, nawyginać, żeby to ładnie ym, w miarę wyglądało, a bez podszewki, no to jak no? No to, to by była beznadzieja totalna. Aczkolwiek są projektanci, którzy bebechy wywalają tutaj i, i się tym nie przejmują, także to jest kwestia podejścia. Może kiedyś też jakieś bebechy zostawię wyprute, nie będę siedzieć i ślęczeć i tego podszywać, natomiast no muszę sobie ten tył jeszcze dopasować. Jest to taka moja wersja, przedłużony tutaj ym, przód, guziki sobie jeszcze odnowię, ym, guziki sobie odnowię i y, pomaluję, zamaluję i tak dalej. Dobrze, więc teraz kolejna rzecz to jest żakiet, który po prostu jest dla mnie dziełem sztuki. Zakochałam się w tym żakiecie bez pamięci i ten żakiet sprawia, że no nie mogę nie iść do second handu, wiecie? Nie mogę nie iść do second handu, bo ja takie rzeczy kocham. I mówię już od razu, dziewczyny, ten żakiet zostaje ze mną, bo ja go po prostu uwielbiam. Zwęziłam go na zasadzie takiej, że tylko kawałek rękawa, żeby był tutaj bardziej bomber, ale żakiet bomber. Tu jest przepiękny kogut. Franek, mój kochany, powiedział: mamusiu, jaki kogucik, jest po prostu piękny ten żakiet. I, ma i mama się tak ubrała właśnie do przedszkola, zawieźć synka, z, w żakiet z kogutkiem. Moje dziecko uwielbia też takie moje stylizacje, słuchajcie, naprawdę mój syn uwielbia gdzieś tam modę i takie te wszystkie rzeczy, które ja, takie różne dziwadła. Z tyłu tak się to prezentuje i też jest kogucik tutaj. Bardzo, bardzo fajna rzecz. Skład jest na pewno dobry. Nie wiem, czy jest metka, bo jak zwężałam tutaj, a to chyba sobie zostawiłam. E, nie, ale na pewno jest to len, bawełna, wiskoza, ewentualnie jakiś acetat. Za, o, jest coś tutaj, czekajcie dziewczyny, bo może coś... sto procent lnu. O, widzicie, sto procent lnu jest na zewnątrz, a tutaj mamy y, raczej w środku jakąś wiskozę czy coś w tym stylu. Prasowałam to delikatnie, znaczy nie, na mocne tutaj, a w środku podszewkę parownicą. Dobrze, więc to jest kolejna rzecz. I teraz na to wszystko wypadałoby też ewentualnie coś założyć, jakby no zimno było.
Ni tak, ni śmak, no to żakiet, płaszcz Aryton. Więc ten płaszcz jest wystawiony na Vinted. Ja go wystawiłam w cenie takiej, powiedzmy, ja bym powiedziała rozsądnej, może jest to wyższa cena, ale jak weszłam na stronę, nawet używanych rzeczy tej marki, czy też nowe, no to już w ogóle w tysiącach złotych, więc ja tak sobie wyceniam rzeczy teraz, słuchajcie, na podstawie tak jakby danych znalezionych w internecie, czyli na różnych vintage shopach, jak to jest wyceniane, na podstawie tego, co, co ludzie, jak, jak wyceniają, jak jakieś firmy wyceniają dane rzeczy, więc w ten sposób podchodzę do, do ciuchów, do wycen i na przykład ten płaszcz jest w stanie idealnym. Ja go wystawiłam, ale z nadzieją, że on się nie sprzeda, <laughs> rozumiecie? Na takiej zasadzie, bo jest naprawdę cudowny. Ta wełna jest tak mięciutka, to jest płaszcz, który posłuży na lata. Ani jednej dziurki, ani jednego po prostu zaciągnięcia, jest naprawdę nowy. Bardzo mi się podoba. Ja tak sobie myślałam, że jak już tak oficjalnie naprawdę ze mną zostanie, bo w końcu przyjdzie ta decyzja, że go usunę z Vinted na przykład, to, bo jest, chociaż jest zainteresowanie duże tym płaszczem, bo jest naprawdę wart ceny. Tak jak Wam powiedziałam, poliestro, poliestrowe, gówniane sukienki często kosztują więcej niż taki płaszcz. Więc yy, ja to tak widzę. To powiem Wam, dziewczyny, że jak ze mną zostanie, to ja go niestety, ale muszę sobie dopasować. To już wtedy amen w pacierzu. On jest w rozmiarze czterdzieści. Naprawdę jest bardzo, bardzo elegancki. Ja sobie ogólnie rzecz biorąc na takie eleganckie rzeczy to nie szczędzę pieniędzy, już mówię od razu, a już na pewno nie na buty. To, co teraz zamówiłam sobie, jaki but na Zalando, to jest po prostu odpał totalny. Do swetra w truskawki zamówiłam sobie buty w truskawki, które są po prostu takie, takie na jeden raz, o tak Wam powiem. Także mam nadzieję, że już jutro przyjdą i nagram stylizację. Dobrze, kolejna y, propozycja, śmiechem, żartem, to jest y, golf, który Wam pokazywałam ostatnio. Kojarzy mi się z y, projektantem Just Cavalli, jest taki w tym stylu właśnie. To, tak, tak ja to widzę. Bardzo dobrze się w nim czuję. I tutaj mamy sześćdziesiąt procent bawełny, trzydzieści pięć procent wiskozy. Czytam te składy, dlatego że sama ostatnimi czasy na skład zwracam uwagę, bo taka bawełna i, i taka wiskoza jest przyjemna i bardzo dobrze się użytkuje. Więc to jest góra. I do tego założyłam sobie spodnie, bo to jest taka stylizacja, powiedzmy kilkuskładnikowa. Założyłam spodnie, które też są nowe od ym, Claiborne, Liz Claiborne, które kupiłam w second handzie i były z wor, w worach go je pokazywałam, takie czarne cygaretki i słuchajcie dziewczyny, zazwyczaj wpuszczam do środka yy, bluzkę czy sweter, natomiast tutaj przez to, że jest tak yy, na dole takie zdobienie, aż się prosiło, żeby to było na wierzchu. No i tutaj dziewczyny jeszcze moje transparentne kozaki, znaczy botki, które kocham z Kazara.
Kazar Studio właściwie, już ich nie ma. Szkoda, bo bym wzięła sobie na zapas na całe życie. <laughs> Przezroczyste te takie, kiedyś był film u mnie na kanale, jak ktoś jest tutaj po raz pierwszy, to warto ten film gdzieś odkopać, ale nie wiem, który to numer. Mm, jak nagrałam stylizację ze skarpetami i właśnie z tymi butami, to był hit. Nawet marka Happy Socks na swojej stronie na Instagramie umieściła moją stylizację. To było takie wyróżnienie, aczkolwiek ja, słuchajcie, na tamten czas jeszcze takich wyróżnień nie zauważałam, więc może w życiu miałam już kilka takich rzeczy, natomiast yy, idę dalej. O tak Wam powiem. I ja sobie jeszcze założyłam tutaj, do, żeby było mi mało, to na jeden but założyłam sobie takie zdobienie, które zachowałam <laughs> po takich dawnych kozakach od Jeffrey'a Campbella. To po prostu kozaki same sprzedałam, a te łańcuchy zostawiłam, bo nie mogłam po prostu, yy, mogłam przeboleć tych łańcuchów, bo tak mi się podobały, ja je sobie przekładam do różnych butów, na futra zakładam i tak dalej. No i dziewczyny, jak będzie padał deszcz, no to oczywiście jeszcze ten płaszcz taki transparentny, który ma trochę takie, wiecie co, nie podobają mi się te końcówki, te sznury, tak jak się przyjrzałam, ale gdzieś tam w tej stylizacji jakby to już z przymrużeniem oka wszystko ym, przeleciało. Niech już tak zostanie, jak jest. Także dziewczyny, to jest moja deszczowa propozycja, bo znowu ma padać w przyszłym tygodniu. No więc już jakieś tam stylizacje na deszczowe, przeciwdeszczowe mam na takie klimaty. I na dzisiaj ostatnia stylizacja to jest sukienka, właśnie ta a la Gucci. Ostatnio też ją prezentowałam, można ją nosić jesienią. Jak najbardziej będzie też przepięknie wyglądała do kozaków, do różnych takich innych propozycji. Natomiast ja teraz będę ją nosiła. I tutaj do tego wszystkiego, do tej sukienki założyłam jeszcze sobie taką etolę, która miała być zwężona. Miałam ją nosić na takiej zasadzie, że tu po wierzchu ją zwęzić, projekt Kobra, i na, tutaj nałożyć na ramiona, tak jak nosiły kobiety w średniowieczu i nie wiem, tam w innych epokach. Także ja tak to widziałam, natomiast gdzieś tutaj przełożyłam to sobie jako taką harfę, czy jak to tam się nazywa, na zasadzie, wiecie, no o, tako i puszek, okruszek, stylizacja. I to jest taka moja propozycja na teraz, jak jest rano chłodniej. Taka bardzo ekstrawagancka, znaczy dla mnie nie jest ekstrawagancka, dla kogoś to jest niepojęte, jak można ubrać kawałek futra i do tego taką sukienkę. No a dla mnie to jest bomba. Bomba, którą na przykład założę sobie jutro. No i te nowe szpilki od, z René, które Wam ostatnio polecałam, bo bardzo ładnie wyglądają, według mnie. No ja jestem w nich naprawdę zakochana. Buty, które kosztowały bardzo mało, są rewelacyjne, więc ja nie tylko kupuję jakieś takie, słuchajcie, Moschino buty nie wiadomo jakie, tylko ja się pałam wielką miłością do wszechobecnych butów, jakie są dostępne w internecie. But musi mieć to coś, żebym go zamówiła, czyli też do butów podchodzę indywidualnie. Tak jak, słuchajcie, czasami z głowy wylatuje mi, znaczy nie, wszystkie ubrania pamiętam, które mam, natomiast gdzieś z głowy czasem zapominam, czy mam daną rzecz, czy nie mam już. Ale butów Ani razu nie zapomniałam, jakie mam. Buty wszystkie pamiętam. Byście mnie w środku nocy obudziły, wszystkie wymienię, jakie mam. <laughs> Także nie wiem, jak to się dzieje. Dobra, dziewczyny, to tyle w dzisiejszym filmie. Także wyprzedaże. Myślę, że wyprzedaż zrobię. No skoro chciałyście, ale to też nie jest tak zawsze, że ktoś, a dobra, zrób, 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 bo czasem sobie myślę tak, kurczę, zostawię te rzeczy sobie, nie chcę mi się tego naprawdę wy, wy, wystawiać i tego, to jest mnóstwo pracy. Ale z drugiej strony ten argument, że tak lubicie, no to kurczę, sobie myślę, no dobra. <laughs> Także zobaczymy, dziewczyny, to kwestia jutrzejszego dnia po prostu, czy to ogarnę. Dziękuję Wam za oglądanie, zachęcam wszystkich do subskrybowania mojego kanału, klikajcie w dzwoneczek, dzięki czemu będziecie na bieżąco ze wszystkimi nowościami, które się tutaj pojawiają. Zachęcam również do zaglądania na mój Instagram, nudny <laughs> Vinted, do których linki znajdziecie w opisie filmu na dole. Pozdrawiam bardzo serdecznie.